Pierdalaj na lewy pojedzie. Barszcz czerwony. Dbamy o to, co ważne. W środku polskie krojone buraki. Czas próbować. Zawartość opakowania dokładnie rozprowadź w 750 ml zimnej wody. Postaw na ogniu i mieszaj do chwili zagotowania. Się już gotuje. Gotuj na małym ogniu przez 15 minut. No ciekawe, kurwa. Jej specjalność. Już się gotuje. A do tego oczywiście krokiety z mięsem, kapustą i grzybami. Takie to polskie. Przyszło dzisiaj z Chin. A nawet fajnie to wykonane. Taśma widzę 3M jakaś. No tylko gdzie ja sobie to kurwa przykleję, to jeszcze nie wiem. Będę musiał coś wymyślić. Ten barszczyk mogę polecić. No, wygląda on tak, tyle go zostało. Samo jebałem prawie cały garczek, są i buraki. Tylko że jak piszą, że 15 minut to jest dużo za mało. Ja gotowałem 25 minut i jeszcze te buraki są twarde, ale u mnie niestety wygrał głód. No i zjadłem z takimi twardymi. Na pewno jeszcze zrobię. Tym razem dłużej potrzymam go na ogniu i oczywiście doprawiłem trochę pieprzem. Tylko na słoność dobry, na smak tylko. Trochę pieprzu wystarczyło sypnąć i jest spoko. Do krokietów perfekt. Z czystym sumieniem mogę polecić. Teraz kawa z zajebanego mlekiem ekspresu. Można gdzieś iść na spacer, rozchodzić trochę brzucha. Kawa oczywiście mocna, słodka, a i z mlekiem. Spacer po krokiecie. Widać, że już świątecznie wszystko przyozdobione. Przejdziemy się przez deptak jakże wielkiego miasta Kulmbach. Tak wygląda główny deptak tego miasta.
Dużo pustych sklepów. Ludzie chyba wyjeżdżają do większych miast. Optyk. Tutaj taka ciekawostka. Nie wiem, czy to będzie jeszcze widać. Jest widać oprawki za 0 euro. Płaci się tylko za szkła. Że około szkła chyba około 20 czy 30 euro. Do tego się dostaje jeszcze etui. Cała ulica ma jakieś 100 metrów. Nie jest to dużo. Sklepy CA. Czasami można koszulki po 2 euro wyhaczyć. Sklep z pierdołami. Kurwa, Niemcy uwielbiają takie ozdóbki. Pierdółki. I teraz akurat wystrój świąteczny, zimowy. I co pora roku zmieniają. Dość duży sklep. Winterdorf z bliska. Także w piecu się pali, dostępne grzane wino, do jedzenia jakaś pizza, no i oczywiście bratwurst bardzo popularny w tych stronach. Choinka przed ratuszem. A ratusz wygląda tak. No, trzeba przyznać, bardzo ładny. Przynajmniej mnie się podoba. W oknach wszędzie ozdóbki. To akurat jest część ratusza chyba, Urzędu Miasta. Też jakieś gwiazdeczki poprzypinane. System budownictwa przysłupowy. Bardzo mi się to podoba. I bardzo dużo jest tego tu w Niemczech właśnie. Jakaś knajpa muzyczna. Niestety pusto w środku. A tu widać kościół katolicki. Wieżę kościoła katolickiego i kawałek dachu. Bardzo dużo jest małych uliczek, zakamarków. Wszystko wybrukowane kostką granitową. No i tutaj dochodzimy już, kolejne takie uliczki są małe, wąskie, wąskie. Tam widać u góry zamek Plassenburg. I to już jak tam po drugiej stronie się wchodzi, to też jest tak dużo takich małych uliczek. Może kiedyś to pokażę.
Dzisiaj już tam nie dojdę, tym bardziej, że jest zimno trochę. Kolejne przysłupy piękne. No tu jesteśmy już na Obere Stadt. Kebab. Po drugiej stronie drugi. Już taka ulica bardziej ruchliwa. No i z knajpami. Także tutaj po lewo widzimy jakieś szole. Taka knajpa. Jedna, po drugiej stronie zamknięta druga. To kolejny kebab już zamknięte. Aż dziwne, nie wiadomo dlaczego. Może święto już mają jakieś, co? Znowu. No i tak. Tam jest fajna knajpka, ta z tym niebieskim neonem. Casablanca. Bardzo fajna atmosfera tam panuje. Przeważnie Niemcy tam siedzą. No i parę restauracji. To jest, można powiedzieć, takie centrum miasta, centrum rozrywki tego miasta. Nic więcej tu takiego nie ma, czym by się rzeczywiście można było pochwalić. Są jeszcze organizowane imprezy, takie tam w Stadthalle, koncerty, ogólnie imprezy. Co tędy nie przechodzę, to ten kolo tą beczkę robi, kurde, nie może skończyć, nie wiem. Chyba mu pomogę kiedyś. Tak wygląda rynek w całej okazałości. Też nieduże. No, widać ten Winterdorf. No i też bardzo ładny kościółek. A mszy tu raczej już nie ma. Za to są występy dzieci dla staruszków. Bo za tym jest akurat, już jest dobudowany do kościoła. Z tyłu teraz widać wyłania się budynek. To jest dom starców po jednej i po drugiej stronie ulicy. O, i dzieci z podstawówki. Tutaj śpiewają piosenki dla nich czasami różne, żeby im starość milej upływała. To już Stadthalle, o której wcześniej wspomniałem. No, też czasem się chodzi z dziećmi na różnego rodzaju imprezy. Po lewej stronie parking. Oczywiście pode mną jest też podziemny. I pod Stadthalą też jest podziemny parking. Tutaj latem wystawia się namiot i jest tydzień piwa. I pije się przez cały tydzień piwo. Coś jak taki mały Oktoberfest, taki mini z jednym namiotem. I na tym zakończymy.